Proszę bardzo, jeszcze wymienimy się. Tak, teraz się wymienimy. Gratulujemy serdecznie i życzymy powodzenia, wszystkiego najlepszego.
Ja również gratuluję.
Proszę bardzo. Gratuluję serdecznie. Wszystkiego najlepszego.
Gratuluję.
Wszystkie wzajemnie. Gratulacje.
Teraz możemy pokazać wspólne, już podpisane, tak, bardzo proszę. Po jednej stronie, tu kolegów bliżej też prosimy. Tak.
Teraz bardzo proszę pytania, jeżeli macie Państwo do nas, proszę o zadawanie.
Może zacznijmy od pana starosty drawskiego, pana Stanisława Cybuli. Pytanie, skąd tak odległe regiony wzięły pomysł, aby po prostu zawrzeć współpracę? Na ogół odbywa się to w powiatach ościennych. Tutaj ta współpraca odbywa się pomimo tej dużej odległości.
Tak na marginesie to już jakiś czas temu myśleliśmy, aby nawiązać współpracę z różnymi regionami Polski, dlatego też cenne jest. My mamy, tak jak i tutaj, konwent starostów, czyli wymiana doświadczeń na bieżąco. Uczestniczymy w grupie benchmarkingowej też z kilkunastoma powiatami z kraju się spotykamy, ale nie ukrywam, że takim asumptem, czy tym kamieniem może węgielnym do tej współpracy był przyjazd pani starosty do jednego z naszych miast, do Złocieńca, gdzie są tradycje tkackie. I wtedy też z inicjatywą wyszła pani Ewa. Nie ukrywam, że to trafiło w nasze zainteresowanie i praktycznie w krótkim czasie to porozumienie sfinalizowaliśmy.
Znaczy ja tutaj
Za to serdecznie dziękuję oczywiście. Nie?
muszę sprostować, bo nie chcę przypisywać sobie zasług żadnych. W Złocieńcu nie byłam ja przez Drawsko-Pomorskie zawsze przejeżdżałam i przejeżdżam, bo na Pomorzu, w Koszalińskim, w Białogardzie mam rodzinę, ale inicjatorem i takim pierwszą osobą, która była w Złocieńcu, to był właśnie pracownik starostwa Paweł Truszyński, który wpadł na pomysł, żeby Zaprosić na jarmark tkaczy grupę ze Złocieńca, bo też mieli tam pewne elementy właśnie takie tkackie zaprezentowali na tych swoich warsztatach. Po rozmowach i po uzgodnieniu z prezesem Stowarzyszenia Tkaczy Śląskiej udało się zaprosić właśnie Złocieniec na ten jarmark tkaczy. W ślad za tym było podziękowanie i skontaktowanie się właśnie ze starostą w zakresie, czy może spróbowalibyśmy nawiązać współpracę, wymianę samorządów najpierw, żeby to się przełożyło później na wymianę właśnie i przedsiębiorców, i turystów dwóch naszych powiatów. Spotkało to się z fantastycznym odzewem i starostowie zdecydowali się jeszcze w takim gorącym okresie tutaj naszym samorządowym przyjechać, zobaczyć. Dzisiaj pokażę starostom najpiękniejsze fragmenty naszego powiatu. Nie zdążę pokazać wszystkiego, ale wybraliśmy takie elementy, żeby było cały czas mówienie, reakcja była wszystkich panów wow cały czas. Mam nadzieję, że wczorajsze właśnie oglądanie bukówki naszej wprawiło w takie wow i dzisiejsza pobudka to było takie jeszcze nie dobicie przeciwnika, ale już pokazanie właśnie naszych przepięknych terenów, które i ich relacja będzie najlepszym przewodnikiem i zachętą dla wszystkich mieszkańców Drawska Pomorskiego do przyjazdu na nasz teren.
Złocieniec, rodzinne miasto wicestarosty, jest określane miastem tkarzy, włókniarzy, ma wiekowe już tradycje jeszcze w tym czasie, kiedy Niemcy tutaj byli po wojnie. Był to bardzo duży zakład dający pracę w pewnym okresie nawet do 1000 osobom. W szczycie, tak, to było przez krótki okres 2 czy 3 lat, było nawet 1200 zatrudnionych. Produkowali praktycznie na potrzeby całego kraju. Bo później po zmianach ustrojowych to się teraz trochę zmieniło, niemniej jednak i władze samorządowe, dyrektor ZOK-u, Złocienieckiego Ośrodka Kultury, zależy na tym, aby te tradycje kultywować. Tutaj też spotkaliśmy się po raz pierwszy z przyjazdem delegacji i nawiązaniem tych kontaktów, a to, jak mówiłem już wcześniej, skutkowało tym, że uznaliśmy, że są dobre podstawy ku temu, aby tę współpracę rozszerzać i oczywiście, jak mówiliśmy o naszych małych ojczyznach, włączyć to również mieszkańców i przedsiębiorstwa.
Tak. Tak.
Z jednej strony to Jezierze, z drugiej strony góry. Czy będziecie Państwo próbowali wypracować wspólny jakiś produkt turystyczny?
O tym już była mowa, nawet wczoraj rozmawialiśmy i dzisiaj przed spotkaniem tutaj, przed przyjściem do Państwa w gabinecie u pani Ewy. Widzimy takie możliwości oczywiście jak najbardziej, ale to już, jak mówiłem wcześniej, wymaga dopracowania szczegółów.
Szczegóły. Grunt jest bardzo dobry i naprawdę wróżę temu przedsięwzięciu kolosalny sukces.
Proszę bardzo, jeżeli Państwa coś interesuje jeszcze, to służymy.
Wszystko będzie, to jest pomysł rozwojowy, więc na bieżąco będziemy wszystkich naszych mieszkańców za pośrednictwem Państwa informować w tym zakresie, możecie być pewni. Dziękuję Państwu, dziękuję Panu.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję jeszcze koleżanko też serdecznie dzięki.